Badanie cytologiczne w kierunku raka szyjki macicy wystarczy wykonywać co około trzy lata. To jest nowotwór, który rozwija się bardzo wolno, w związku z tym e, powtarzanie tego badania w cyklu na przykład co rok, czy tak jak niektórzy robią co kilka miesięcy, nie jest uzasadnione. Jest na to bardzo wiele danych naukowych, które mówią, że jeżeli kobieta, która skończyła dwadzieścia pięć lat, co roku, co trzy lata podda się regularnie temu badaniu, to w ogromnym stopniu zmniejsza ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy, ponieważ to badanie najczęściej wykonywane regularnie wykrywa stany przedrakowe, które odpowiednio leczone pozwalają uniknąć raka szyjki macicy lub też czasem wykrywa raka szyjki macicy w bardzo wczesnych stadiach, kiedy to leczenie jest mało okaleczające i bardzo skuteczne.